Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na naszym kanale. Dzisiaj będę miał okazję zaprezentować Wam DAC SMSL M2. Przejdźmy może od razu do jakby rozpakowania, bo na tym pudełku zbyt wiele informacji nie ma. Czarne, klasyczne, dookoła czerń, czerń i jakieś tam powiedzmy odcienie czerni. Mniejsza o to. Rozpinam sobie, znaczy rozpinam, zdejmuję sobie, myślę, że o, dam radę, ok. Udało się. Jak otworzymy pudełko, znajdziemy w nim instrukcję obsługi, tego typu informacje. Oczywiście nie wszystkie są w języku, który jesteśmy w stanie odczytać, jak doskonale tutaj widać. Czym jest ogólnie SMSL? SMSL jest konkurencją dla urządzeń FiiO na rynku polskim. W zestawie znajdziemy oprócz samego DAC-a wcześniej wspomniane instrukcje, kabel USB mikro oraz kabel OTG. Nie będę generalnie o tym tutaj wspominał. I w zestawie oczywiście również jest wspomniane urządzenie, które jest niezwykle lekkie. Waży raptem 52 gramy, a jego wymiary to 85 na 60 na 10, czyli 8,5 cm na 6 cm na 1 cm grubości. Powiem Wam tak, czym się chwali SMSL, że to jest bardzo dobry DAC, który w dodatku jest wielkości karty kredytowej. Ja wiem, że Wy na zdjęciu możecie, na tym filmie możecie tego nie dostrzec, dlatego specjalnie przyniosłem swoją kartę, żeby móc to jakby pokryć. Widzicie, to jest generalnie ten sam wymiar, jeżeli chodzi o tego DAC-a. Naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, bardzo fajna miniaturyzacja. Dosyć mocno to wszystko poszło do przodu i teraz już nie musimy mieć gigantycznych urządzeń do poprawy jakości dźwięku. Ok, zapoznam Was może z danymi technicznymi, takimi, które pewnie bardziej Was będą interesowały, jeżeli planujecie to urządzenie kupić, jeżeli troszeczkę znacie się na dźwięku i na podzespołach. Ja oczywiście klasycznie nie będę tu mówił o tym, jak ten DAC poprawia dźwięk, bo tak jak wcześniej wspomniałem w wielu filmikach, nie czuję się ekspertem, jeżeli o to chodzi, natomiast powiem Wam, że znacząco dźwięk się zmienia i szczególnie to widać w słuchawkach, które potrzebują nieco więcej kopa, aniżeli standardowej karty dźwiękowej. My ten DAC testowaliśmy przy słuchawkach Superlux HMC 631, przy Nuntekach Zoro. To były takie tylko dwa przypadki, przy których w sumie testowaliśmy, natomiast mamy klientów, którzy te słuchawki kupią wraz z słuchawkami Audio-Technica i sobie bardzo chwalą jakość tego urządzenia. Niektórzy twierdzą, że nawet jest lepszy niż FiiO E10K i to w sumie potwierdził nawet jeden z portali muzycznych, bodaj Audio Fanatyk, jak dobrze pamiętam. Ok, Wewnątrz siedzi DAC ES9023, natomiast za wzmacniacz słuchawkowy odpowiada chip MAX 9722. I to w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o dane techniczne, które Was pewnie zainteresują. Wiadomo, że najlepiej jest słuchać muzyki z odpowiedniego odtwarzacza. Tutaj rekomendowany przez producenta jest Foobar, a przy Macu Pure Music. Warto zaznaczyć, że to urządzenie funkcjonuje również i bez problemu działa z telefonami, z tabletami i tak dalej, i tak dalej. Działa również z Windowsem 10. Dlaczego o tym wspomniałem? Właśnie dlatego, że ostatnio otrzymaliśmy telefon, że klientowi z siódemką, z ósemką FiiO E10K działa, a z dziesiątką nie chce. Być może jest to wina jakiejś tam aktualizacji systemowej, bo często te aktualizacje wykonują się błędnie. Natomiast no, fakt był taki, że nie działało, a SMSL M2 działał. My to sprawdziliśmy, także jest ok. Oczywiście jest to typowy DAC USB wpinany. Tu wpinamy sobie tutaj wtyczkę mikro USB, to podpinamy do komputera i już zastępuje nam to jakby standardową wbudowaną kartę dźwiękową, może nie tyle kartę dźwiękową, co po prostu przejmuje rolę pośrednika między słuchawkami a komputerem, poprawiając jakość dźwięku znacznie. Wyjście słuchawkowe, oczywiście dioda informująca o tym, czy urządzenie jest podpięte do prądu, do zasilania, czyli do portu USB i wyjście liniowe i potencjometr do sterowania głośnością. To by było w zasadzie na tyle. Naprawdę urządzenie miniaturowe sprawiające wrażenie taniej chińszczyzny. Nie ma co ukrywać, chociaż wykonane jest z aluminium. Natomiast przez swoją wagę, przez swoje gabaryty wielu z Was, bądź też w ogóle wielu ludzi może pomyśleć o tym, że to jest urządzenie bardzo miernej jakości, a zupełnie tak nie jest. Cena tego urządzenia u nas w sklepie to jest 269 zł, także nieco taniej niż konkurencja od FiiO, czyli model E10K, a tak jak mówię, według wielu sprawdza się znacznie, znacznie ciekawiej. Dobrze, kochani, to był taki krótki unboxing, krótka prezentacja. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie będę wspominał, tak jak wcześniej wspomniałem, nie będę wspominał, tak jak wcześniej wspomniałem, nie będę mówił tutaj o dźwięku. Będziemy starać się to urządzenie odesłać gdzieś do jakiegoś profesjonalnego serwisu, który zajmie się przetestowaniem. Naszym zadaniem było zaprezentowanie Wam po prostu tego, jak to wygląda i czy faktycznie ma wymiary karty kredytowej. To może się wydawać bardzo śmieszne, aczkolwiek mobilność tego urządzenia jest naprawdę porażająca.
Także polecamy wszystkim, którzy nie tylko siedzą przy komputerze czy przy laptopie, ale też czasami lubią sobie wyjść na spacer, a chcą cieszyć się przy tym dobrym dźwiękiem. I to właśnie urządzenie, czyli SMSL M2 jest w stanie im zapewnić najwyższej jakości dźwięk. Dobrze, to było na tyle. Jeżeli Wam się spodobało, łapka w górę, sorry, łapka w górę. Jeżeli Wam się nie spodobało, łapka w dół i komentarz, co było nie tak. Ja Was żegnam i do zobaczenia przy okazji kolejnych materiałów. Trzymajcie się, cześć.